So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see.
Hej Tomek, hej. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o hipertermii.
Hipertermia jest to potencjalnie stan zagrażający życiu, w którym temperatura ciała wzrasta powyżej czterdziestu stopni Celsjusza w wyniku y, uszkodzenia mechanizmów regulacji ciepła. Przyczyny hipertermii możemy podzielić na dwie grupy. Na przyczyny zewnętrzne i przyczyny wewnętrzne. Przyczyny zewnętrzne to na przykład nadmierna ekspozycja na działanie promieni słonecznych, czyli tak zwany udar słoneczny, długotrwałe przebywanie w suchych, gorących pomieszczeniach, a także niedostosowanie ubioru do warunków atmosferycznych. Jeżeli chodzi o przyczyny wewnętrzne, jest to nadmierny wysiłek fizyczny, a także mogą go spowodować niektóre jednostki chorobowe oraz niektóre leki.
Jakie są objawy hipertermii?
Tak jak wcześniej wspomniałem, temperatura ciała powyżej czterdziestu stopni Celsjusza, skóra zaczerwieniona, gorąca, sucha, chociaż w początkowym okresie hipertermii może dojść do nadmiernej potliwości. Pojawiają się objawy neurologiczne, czyli bóle, zawroty głowy, splątanie, yy, czasami dezorientacja. Mogą pojawić się objawy ze strony układu pokarmowego, czyli nudności, wymioty, zaburzenia ze strony układu krążeniowo-oddechowego, czyli przyspieszony oddech, przyspieszone tętno. Natomiast w krytycznych sytuacjach dochodzi do omdlenia, drgawek, no i do utraty przytomności.
Jakie postępowanie w przypadku hipertermii?
Musimy przenieść poszkodowanego w chłodne, zacienione miejsce, zdjąć z niego wierzchnie okrycie. Możemy stosować okłady schładzające na okolice czoła, karku, yy, pach. Jeżeli poszkodowany jest przytomny, możemy nawodnić takiego poszkodowanego za pomocą wody bądź yy, elektrolitów. W przypadku, kiedy poszkodowany jest nieprzytomny, układamy go w pozycji bezpiecznej i wzywamy pomoc. Natomiast w sytuacji krytycznej, kiedy stwierdzamy brak oddechu, rozpoczynamy resuscytację krążeniowo-oddechową.
Dzięki, Tomek. Te zagadnienia będą fundamentem bezpieczeństwa na naszych szkoleniach.
A wszystkich, którzy chcą pływać świadomie i bezpiecznie, zapraszamy na kursy motorowodne na wodę kropka e u.
Up, headshot, sit down, stand up.